Opinii w sytuacji, kiedy wiemy, że ten konflikt interesów występuje. I to postępowanie jest w toku i w poniedziałek, między innymi w poniedziałek są przewidziane przesłuchania w tej sprawie.
Czyli widzimy się w następny piątek, 4 lipca o 9.
A my się widzimy, jeśli chodzi o lekarzy, w piątek.
To dziękuję w takim razie za obronę lekarzy. I już zwalniam z <laughs> pracy i kolejna osoba, która wspiera wspaniałych lekarzy, Jan Pospieszalski, publicysta, muzyk, który relacjonuje te procesy, który zaangażował się również w innej formie w obronę.
Do usług.
Powstał apel między innymi z twojej inicjatywy.
O apelu zaraz powiem, Justyna, tak. Natomiast niech mi będzie wolno tutaj dwie rzeczy zaznaczyć. Mam poczucie, mam takie poczucie dumy i zaszczytu, że mogę z tak szlachetnymi ludźmi jak ci lekarze być, że mieć również udział w tym postępowaniu jako strona, jako świadek, jako ktoś, kto jako strona, i może nie, ale jako ktoś, kto obserwuje to i próbuje relacjonować, który opisuje te rzeczy, pisze, publikuje. Moim zdaniem to przypadła mi w udziale taka rola dokumentalisty i też śledzenia tego procesu od samego początku, począwszy od tych pierwszych przesłuchań przed izbami lekarskimi w Warszawie, przez Naczelną Izbą Lekarską, jeszcze w 2021 roku wiosną do dzisiejszego dnia. I przyznam się szczerze, że to była dla mnie ogromna też jakby taka okoliczność fantastyczna, pozytywna okoliczność spotkania fantastycznych ludzi, również obrońców, również tych ludzi, którzy wspierali tych lekarzy na każdym etapie. Jakiś etap mamy zamknięty, tak? Zapadł pierwszy nareszcie wyrok, mówię wreszcie, no bo trwało to tyle lat. Oczywiście w międzyczasie były indywidualne wyroki w sprawie Doroty Sienkiewicz, w sprawie Zbigniewa Martyki, w sprawie pani Martynowskiej, w osobnych postępowaniach i one również były przez nas komentowane. W tych trzech przypadkach to były wyroki skazujące. Ale jeszcze chciałem zwrócić uwagę na szczególnie szlachetną postawę obrońców, no, ich ogromne kompetencje, zarówno pana Arkadiusza, pana Marka, ale również pani Katarzyny Tarnawy-Gwóźdź, pani Botiuk. No, tutaj mieliśmy kilkoro naprawdę świetnych pełnomocników, którzy wykazywali z ogromną chirurgiczną precyzją błędy uchybienia, błędy proceduralne, zaniechania, ignorancję i co? I mamy <laughs> efekt taki, że wszystko zostało odrzucone. Mieliśmy takie poczucie, że jakby rozmawiamy z kimś, kto jest pozbawiony jakichkolwiek zdolności używania narzędzi poznawczych. Mieliśmy poczucie, że to jest jakaś apelowanie do ludzi głuchych, do ludzi kompletnie odpornych na jakiekolwiek argumenty merytoryczne. Ta odmowa wiedzy, odmowa racjonalnych argumentów, odrzucanie wniosków dowodowych, ignorowanie elementarnych zasad postępowania prawnego, już nie mówimy o sprawiedliwości, ale reguł, procedur. To jest rzecz, która jest dla mnie też jako dla dziennikarza doświadczeniem niezwykłym, że można z tak jawną bezczelnością, chucpą i ignorując podstawowe zasady iść, brnąć w jakąś sytuację, która, no wiadomo, gołym okiem widać na kilometr, że jest totalną niesprawiedliwością, że tu nie chodzi o żaden wyrok sprawiedliwy, że tu nie chodzi o jakiekolwiek postępowanie, tu chodzi o przeprowadzenie z góry ukartowanej tezy, żeby tych ludzi skazać, uznać winnymi. Oczywiście ktoś powie, no dobrze, nie odbierano tutaj na razie uprawnień, tak, że to są nagany, to są upomnienia. Dobrze, ale uznali tych ludzi winnymi. Uznali tych ludzi winnymi, czyli sam fakt, że tego rodzaju orzeczenia zapadły, są dla mnie zupełnie no, czymś niespotykanym, czymś totalnie bulwersującym, pokazującym, że ten cały system jest jakąś jedną wielką farsą, że mamy do czynienia z lobbystami koncernów farmaceutycznych, którzy nie są w stanie uznać elementarnych prawd, no, nie są w stanie, odrzucają elementarne argumenty. To jest druga rzecz. I trzecia rzecz, w związku z tym no, próbowaliśmy angażować opinię publiczną, budując z przyjaciółmi, tworząc apel, takie narzędzie internetowe pod hasłem apel.info.pl, gdzie w zakładce Solidarni z lekarzami można jeszcze złożyć swój podpis. Wiem, że tysiące ludzi podpisują ten apel, solidaryzują się. Treść apelu jest dostępna, jeszcze raz powtarzam, apel.info.pl, zakładka Solidarni z lekarzami. To jest to, co możemy zrobić, to poczucie takiej rażącej bezsilności pokazuje, że tu na poziomie politycznym, na poziomie legislacyjnym, na poziomie państwowym muszą nastąpić radykalne zmiany, dlatego że ten skostniały system, który jest zakładnikiem gigantycznych sił finansowych, ekonomicznych, zewnętrznych, jest niewydolny i absolutnie nie służy ani pacjentom, ani społeczeństwu.
Dziękuję bardzo za to zaangażowanie.
Dzięki.
Wiem, że też już
Justyna, ty też się angażujesz. Nie no, jesteśmy tu od rana, przyjechaliśmy specjalnie z Warszawy, z panem mecenasem również, także to jest wysiłek.
Tak. Przypomnijmy, że w środku nie ma zasięgu internetu, stąd nie było wcześniej relacji na żywo.
No.
Dobrze, że chociaż te parę słów możemy ludziom powiedzieć, co tak naprawdę się tu wydarzyło. Także z całego serca dziękuję za...
To jeszcze co się wydarzyło? Farsa. No farsa, uczestniczymy w jakiejś totalnej ustawce, no.
No tak, trudno było tam usiedzieć po prostu.
No.
Tym bardziej dziękuję.
Wiem, że dziennikarzowi można więcej, wypada więcej powiedzieć niż szlachetnemu mecenasowi i zawodowemu
<laughs>
Panie redaktorze, zanim pan odejdzie, to chciałbym panu podziękować, bo pan tak miło się wyrażał o obrońcach.
prawnikowi.
Natomiast pan z nami jest od początku. Mam taką nadzieję, że do końca i to do końca zwycięskiego. I chciałem panu dzisiaj podziękować za to, bo tak naprawdę niewielu przedstawicieli mediów interesuje się tą sprawą, chociaż ta sprawa, tak jak powiedziałem wcześniej, ma charakter bezprecedensowy.